Nazywam się Marek Bestrzyński. Od kilkunastu minut jestem członkiem zarządu spółki Zagłębie Lubin, spółki akcyjnej. Wcześniej pracowałem w K G H M Polska Miedź S A, ostatnio w Centrum Usług Księgowych na stanowisku głównego specjalisty w Wydziale Polityki Księgowej. Wcześniej pracowałem na stanowiskach dyrektorów departamentów, projektów finansowych, zastępcy głównego księgowego, a wcześniej również w oddziałach Polskiej Miedzi. Dostałem propozycję od właściciela spółki, czyli od zarządu Polskiej Miedzi, wsparcia Zagłębia Lubin, a właściwie zarządu Zagłębia Lubin od strony zarządzania finansami. Tutaj będę w tej kwestii wspierał pana prezesa Kozińskiego. Moim zadaniem jest przyjrzenie się finansom Zagłębia Lubin, szukanie optymalizacji finansowej spółki i myślenie o tym, żeby zapewnić klubowi bieżące finansowanie. Oczywiście Zagłębie Lubin jest jednym z najlepszych klubów w Polsce w ostatnich latach. Jest to moim zdaniem najlepszy klub piłkarski na Dolnym Śląsku. Ja sam uczestniczyłem i chodziłem na mecze Zagłębia Lubin w rundzie jesiennej, kibicując bardzo mocno drużynie, tak aby w tym sezonie jak najlepsze miejsce zajęła w tabeli. Sam osobiście pamiętam wielkie chwile, jeśli chodzi o Zagłębie. Sprzed kilku sezonów Mistrzostwo Polski. Gdzieś tutaj za nami jest plakat upamiętniający i pokazujący, jak Zagłębie wówczas świętowało. Mam nadzieję, że te okresy jeszcze tutaj w Zagłębiu powrócą.